Witam serdecznie, z tej strony Wojtek stereosound.pl. W dzisiejszym wideo chciałbym Wam przedstawić moje spojrzenie na temat, jak rozpocząć karierę w temacie producenta muzycznego. Oczywiście ja tutaj już wychodzę naprzód, ponieważ zakładam, że na tym etapie, w odniesieniu do którego ja to będę teraz omawiał, te wszystkie wyznaczniki moim zdaniem główne, na tym etapie po prostu już macie te podstawy, czyli ogarniacie już wstępnie melodię, harmonię, tworzycie jakieś tam podkłady muzyczne, aranżujecie to wszystko i jesteście też na jakimś już względnym poziomie z produkcją muzyczną. Oczywiście to nie znaczy, że to, co tu za chwilę powiem, nie musi dotyczyć osób, które dopiero zaczynają, które dopiero raczkują w tym temacie, bo to wszystko, co tutaj sprzedam, moim zdaniem zdecydowanie się sprzeda na to, że ta przyszłość będzie wyglądała bardziej, będzie bardziej spójna, jeżeli oczywiście będziecie słuchali tego, co ja tutaj wam przekażę. Oczywiście na początku od razu też wspomnę, że no dlaczego ja tutaj mówię o karierze producenta muzycznego, jak moja kariera się troszkę inaczej potoczyła. Ja szczerze wam powiem tutaj, bo nic akurat w moich szkoleniach, gdziekolwiek rozmawiam z osobami z tematu muzycznego, nie ukrywam nic przed wami. Wszystko staram się sprzedać tak, jak to widzę, chcę być szczery. Ja akurat dokonałem takich wyborów życiowych, jakich dokonałem generalnie. Miałem też szansę parę lat temu też skapitalizować pewien sukces. Ja tylko przypomnę może dla wszystkich. Parę lat temu udało mi się też wygrać z kumplem Piotrkiem konkurs na remix na platformie Beatport, na konkurs na remix fajnego utworu Roberta Babicza. Bardzo znany, szanowany producent w klimatach techno. No i coś tam spróbowaliśmy z Piotrkiem, ale tak do końca nie potrafiliśmy tego skapitalizować. Też w międzyczasie pojawiło się u mnie dziecko w rodzinie. Ja jestem rodzicem odpowiedzialnym tutaj z żoną, staramy się w miarę skupiać na tym. Dlatego też poszedłem w inny kierunek. Poszedłem jednak dalej w szkolenia, w inżynierę dźwięku i tutaj staram się pomóc wszystkim osobom oczywiście w tym temacie. Być może tutaj to, co mogę od razu na samym wstępie powiedzieć odnośnie tego, jak rozpocząć, jak fajnie rozkręcić waszą karierę muzyczną jako producenta, jeżeli chcecie wejść na 100%, to to, co ja tak widzę i szczerze wam mówię, oczywiście to wszystko wiąże się z waszymi realiami życiowymi, w jakim miejscu jesteście, jeżeli chodzi o wasze życie.
Ale jeżeli chcecie się skupić nie na tym w 100%, to no, jeżeli chodzi o muzykę, o takie artystyczne zresztą wybory życiowe i jeżeli chcecie czegoś dokonać, to na pewno łatwiej jest na samym wstępie, na samym początku, kiedy jesteście sami, nie macie nikogo, może macie tam jakąś dziewczynę, chłopaka, ale nie ma nic, nie ma tego, nie ma w tym związku po prostu czegoś takiego, że już idziecie w jakąś stronę z tym takiego pewnego. Czyli po prostu macie ten dystans jeszcze do tego wszystkiego w odniesieniu do tego, jak już zakładacie rodzinę, macie dzieci. No jest na pewno dużo ciężej. I tutaj nie ukrywam, no zdecydowanie jest ciężej to wszystko ogarnąć i wtedy po prostu być może albo zostaje hobby, albo traktujecie to tak, że staracie się iść według jakiegoś tam po prostu planu, ale na pewno się to rozciągnie w czasie. No i też kwestia po prostu, jak się temu oddajecie, no bo jeżeli chcecie wpływać też na rozwój waszego dziecka, ja to tak mówię na własnym przykładzie, no to jednak ten czas po prostu skraca się do minimum i tutaj trzeba to jakoś po prostu potem przemyśleć i stwierdzić po prostu, czego chcemy w życiu. Musimy zachować balans, to jest dla mnie akurat główny wyznacznik w życiu. Jeżeli nie zachowamy tego balansu, no to można generalnie zwariować. Dlatego mówię tu już na samym wstępie, ja dokonałem takich wyborów. Mogłem, no oczywiście też wcześniej, też już lata wcześniej graliśmy gdzieś tam w klubach z kumplem Jackiem. Troszkę to inaczej mogło wyglądać, ale też po prostu pewne wybory takie, a nie inne. No i wylądowałem w takim temacie, w jakim się zajmuję na co dzień. No dobra. W każdym razie tak, no to był już ten wstęp ode mnie, czyli pamiętajcie po prostu, no, jeżeli jesteście zdecydowani i chcecie spróbować własnych sił w rozwoju waszej kariery jako muzyka, jako producenta muzycznego, no to szczerze, szczerze mówię, żeby ten czas po prostu wykorzystać na maksa, no to najlepiej skupić się samemu w 100%, zamknąć gdzieś się w jakiejś, w cudzysłowie oczywiście, dziupli i wykorzystać ten czas na maksimum. Nawet jak sobie dajecie powiedzmy rok, 2 lata, 2, 3 lata, jeżeli chcecie spróbować swoich sił, ale to musi być kompletnie sfokusowane skupienie. Musicie się kompletnie skupić na tym temacie i właściwie odciąć od reszty. Jest ciężko w dzisiejszych czasach, ale no to jest ta podstawa. W każdym razie, jeżeli chodzi o te moje znowu 5 magicznych porad, jakie mogę wrzucić do tego tematu, jeżeli chodzi o rozkręcanie waszej kariery jako producenta muzycznego, no to pierwsze, co przede wszystkim wam powiem, Taki główny temat to nie często mi się już zdarza wcześniej, może miało to dużo częściej miejsce, jeżeli chodzi o moich uczniów, o osoby, które mnie odwiedzają bądź ja odwiedzam. Muzyka jest dla ludzi, musicie o tym zapamiętać, nie robicie muzyki dla siebie. Oczywiście czasami się zdarzy, że jeżeli stworzycie coś, ale to jest właściwie w dzisiejszych czasach jeden przypadek może na milion, tak jak nie wiem, w muzyce dubstepowej jeszcze lata temu wyskoczył Burial ze swoim tematem, no i on jest rozpoznawalny ze swoim dźwiękiem. Czy też nawet ostatnio znowu pojawiła się nowa, za niedługo nowa płyta pojawi Aparata. To jest dla mnie taki producent muzyczny, który ma swój styl, parę dźwięków rozpoznawalnych. To takie klimaty się zdarzają, czasami tacy producenci się zdarzają, że mogą wyskoczyć czymś innym, no i to się sprzeda, ale muzyka generalnie po prostu jest dla ludzi i musicie podejść do tego z takim względem, jeżeli nie macie nic nowszego do zaproponowania, a jakiś wam się gatunek muzyczny podoba, no to oczywiście po prostu musicie robić w podobnym klimacie muzę, żeby to się sprzedało w szerszej publice. No to jest najważniejsze. No i nie idźcie w jakieś kosmosy, no bo to się po prostu nie sprzeda, dlatego no to jest bardzo ważne, że no zresztą tak jak w każdej sztuce można zrobić kwadrat, jakimś cudem to się zaczęło sprzedać w latach 60., ale są przypadki. No ale tak jak normalnie byście zrobili gdzieś jakąś kolejną kosmiczną abstrakcję, no to ciężko będzie to skapitalizować i sprzedać szerszej grupie. Pamiętajcie o tym. To jest pierwsza rzecz, na jaką chciałem zwrócić uwagę. Druga rzecz, no to oczywiście ja tu cały czas mielę, na bieżąco słuchajcie najnowszych trendów w ulubionym gatunku muzycznym, w jakim produkujecie muzę. Słuchajcie też setów. Dla przykładu, nie wiem, mam teraz taki projekt, robimy muzykę house'ową. Słucham na przykład mojego, czy właściwie jednego z ważniejszych labeli, jednego z ważniejszych wydawnictw, na przykład Defected Records, i słucham na bieżąco, co się tam dzieje, ponieważ wiadomo, po prostu klucz jest taki też w muzyce popowej, czy też w innych gatunkach takich bardziej komercyjnych jest, żeby wystrzelić czymś do przodu. Można zauważyć jakieś nowe kawałki, które przejawiają jakieś, powiedzmy, trendy, które mogą się sprzedać, czy to na lato, na zimę, bo tutaj jeszcze właśnie, już abstrahując od tego, że ja się zajmuję w głównej mierze muzyką klubową, ale jeżeli patrzycie na to pod takim względem muzyki popowej, no to musicie też zwracać uwagę, że inne kawałki promuje się na lato, inne klimaty, no i inne klimaty oczywiście się sprzedaje na zimę, to tak więc tutaj dochodzi dużo więcej czynników. Ale ważne jest to po prostu słuchanie na bieżąco wszystkiego, analizowanie po prostu waszych ulubionych wykonawców, jeżeli chodzi o muzykę klubową, słuchanie setów, tak żeby wiedzieć, co się w całości, na przykład takiego godzinnego seta, co się po prostu sprzedaje i jak to się wkręca. Od razu widzicie też na przykład, jak analizujecie to wchodząc na media socjalne, na przykład na kanał YouTube, jak to się sprzedaje, jakie są komentarze, tak więc tutaj już potrzebujecie jednak tego szerszego spojrzenia. Bo ja za chwilę dojdę jeszcze do kolejnych czynników związanych z marketingiem, ale tutaj po prostu no nie da się tego uniknąć. Jeżeli chcecie wejść i rozkręcić tę waszą karierę, Jeżeli robicie to tak zwane z angielskiego DIY, czyli do it yourself, robicie to sami, no to w tym po prostu momencie musicie zwrócić uwagę nie tylko, nie możecie być tylko w 100% producentem, skupiać się na muzie, ale musicie także zadbać o te pozostałe czynniki, które wpłyną na rozwój waszej kariery na początek. Bo docelowo za chwilę tam w ostatnim punkcie powiem wam, gdzie chcecie się wbić. Czyli mamy pierwsze czynniki. Muzyka jest dla ludzi, nie tylko dla was. Drugi czynnik właśnie słuchajcie setów, słuchajcie tych trendów, bądźcie na bieżąco. Trzeci to oczywiście bardzo ważny temat, dlatego tutaj też musicie zbudować najpierw tą bazę waszych produkcji. Cykliczne wydawanie w labelach, w wydawnictwach. Strzelajcie w średnie bądź większe labele. Z przekorą tak powiem po prostu, że oczywiście jeżeli nie będzie takiego brania, no to widzicie po prostu też od razu wyznacznik, widzicie, na jakim poziomie jesteście. Jeżeli znajdziecie jakiś mały label, oczywiście też to warto wydać, bo to jest też promo dla waszej osoby jako producenta. Ale starajcie się strzelać, wstrzeliwać w te największe labele, próbować nie ma się co bać, także średnie, bo fajne jest to nawet na bazie swojego przykładu. Powiem, że wysyłając do takiego labela, no to nie jest tak, że po prostu oni tego nie przeglądają. Zajmuje to dużo więcej czasu, bo średnio gdzieś to przynajmniej miesiąc czasu trzeba poświęcić na to, że zanim ktoś odsłucha nam to z drugiej strony. Ale dosyć często mamy taką sytuację, że dostajecie feedback, dostajecie zwrotny komentarz. Jeżeli kawałek jest fajny, ja taki miałem przykład z osobą z labelu Tiesto, no tam próbowaliśmy przepchać kawałek, zresztą widzieliście to na moim kanale się przewijało w zeszłym roku, no nic z tego nie wyszło, na razie rozłożyło się to, ponieważ miało być więcej energii w kawałku, ale w tym <laughs> klimacie, w jakim to zrobiliśmy, po prostu nie było takiej opcji, żeby jeszcze więcej energii wycisnąć i zrobić coś w stylu jazdy, które się wydaje na przykład na Spinnin', na labelach typu Spinnin' czy tam Toolroom. No, ale fajne to było, że ja po prostu z tym kolesiem z tego labela, on miał także właśnie dojścia do właśnie Spinnin', do Toolroom, bo to właściwie był taki agent, który wyszukuje talenty. No i fajne było to, że dostaliśmy pełny komentarz, tak więc są na drugiej stronie osoby, to nie jest jakiś zautomatyzowany jeszcze proces i warto właśnie walczyć, czyli cyklicznie wydawać kawałki. To jest ważne, żeby sobie ustawić na rok taki schemat, że przynajmniej jeden singiel w miesiącu wydawać. No i druga jeszcze strona medalu, właśnie to, co ja zrobiłem parę lat temu z Piotrkiem. Jakimś cudem się udało wygrać konkurs na Beatporcie, tam było 400 wejść z całego świata i zrobiliśmy najfajniejszy remix, przynajmniej w uszach Roberta Babicza. Tego typu remiksy, od razu był kontakt właśnie z tym artystą. No i to jest artysta wielkiego formatu w takich klimatach, przynajmniej jak ja lubię.
Dlatego mieliśmy tu już bezpośredni kontakt z tą osobą. No i tutaj tylko po prostu był nasz błąd, gdzieś zabrakło może wspólnego jakiegoś wyznacznika, może jakichś sił, żeby to coś pociągnąć jeszcze w tym temacie, żeby to skapitalizować, ponieważ wydaliśmy też ten remix w bardzo znanym labelu techno, Systematic Recordings, no i szło za tym coś pociągnąć. Tak więc tutaj też dla Was uwaga, mój błąd może nie ten czas, w którym, bo akurat wtedy mi się właśnie, kiedy się nawet dowiedziałem, pamiętam to jak dzisiaj, że kiedy Piotrek do mnie zadzwonił, czy napisał SMS-a, już nie pamiętam dokładnie, to był dzień, w którym się urodziło moje dziecko, tak więc tak <laughs> to wyglądało z mojej strony. Ale cykliczne wydawanie singli, remiksy, jeżeli chodzi o też muzykę klubową, ale nie tylko także, bo dosyć często zdarzają się także jakieś konkursy w ramach muzyki popowej, dance'owej, tego typu rzeczy. Trzeba to wykorzystywać, żeby wasze nazwisko dziś zaczęło się na tym rynku przebijać. I właśnie dochodzimy do tego momentu, o którym mówiłem, że nie tylko produkcją sam człowiek żyje, ale żeby wykręcić się jako powiedzmy jednostka, jeżeli robicie to w 100% póki co sami, ponieważ tak to teraz w dużej mierze wygląda, no to dochodzimy do tego momentu, w którym zaczynamy się skupiać na promocji. Czyli co ja bym zrobił na waszym miejscu, jeżeli chodzi o mnie. Zresztą teraz mam taki projekt na boku, nie będę tutaj więcej gadał. Budujemy w każdym razie na razie bazę utworów. I później w całości po prostu tak, żeby sukcesywnie już zacząć co miesiąc wydawać. Może jeszcze jakiś remix dojdzie po drodze do tego. Tak więc jeżeli macie już jakąś bazę utworów i jesteście przekonani, że porównując je referencyjnie do jakichś utworów profesjonalnych, dużo oni odbiegają albo są nawet na takim poziomie, jakim profesjonalne kawałki, jak profesjonalne kawałki brzmią, no to w tym momencie po prostu ta podstawa, media socjalne dzisiaj, strona internetowa, zaczynajcie budować bazę fanów. Tutaj ważnym akurat czynnikiem ostatnio właśnie zaczynam już tak poważnie ogarniać ten temat, jest Instagram i hasztagi, czyli po prostu słowa kluczowe, które tam wrzucicie. Nawet na przykładzie mojego kumpla, który gdzieś robi sobie zdjęcia dronem, zaczął wrzucać też odpowiednie hasztagi, czyli te wyznaczniki, te słowa kluczowe, które do zdjęć się dorzuca. No i nagle z całego świata zaczęło się pojawiać sporo osób na jego kanale, na jego Instagramie. Więc tutaj też właśnie warto spróbować jakieś próbki waszych utworów, coś tam wrzucić, jakiś temat, po prostu zrobić fajne zdjęcie i już coś się zaczyna kręcić. Oczywiście SoundCloud, tego typu rzeczy, jeżeli też zajmujecie się, tworzycie jakiś live act, bądź zajmujecie się DJ-kiem, to oczywiście tutaj Mixcloud, YouTube, Facebook i budować tą bazę fanów, ale trzeba to jakoś wszystko fajnie połączyć, żeby to się zaczęło kręcić, no i na bieżąco coś tam wrzucać. No tutaj już nie będę mówił akurat w tym wideo o konkretach, jeżeli chodzi o marketing, ale to jest ten kolejny punkt, który musi być. No i docelowo, jeżeli już to wszystko macie, Z jednej strony może się wam tak udać, że traficie na fajny label, na konkretny label, który z jednej strony wspiera artystów, bo takie są, tylko tu już mówię o tych topowych, jeżeli oni widzą sens w waszych produkcjach, nawet wam z jednej strony mogą pomóc jeszcze właśnie, co możecie zrobić, a z drugiej strony właśnie oni wam mogą załatwić jakiegoś menedżera, jakąś osobę. To już jest mega abstrakcja, bo to jest naprawdę jeden, nie wiem, na 100 tysięcy, powiedzmy, żeby to się udało, tak będę szczery, tak to wygląda w dzisiejszych czasach. Ale są jeszcze labele, które właśnie tego typu rzeczy potem mogą wykręcić dla was i zaczną wam też przesyłać grania, ponieważ będą tam mieli jakąś też agencję bookingową. Ale dlatego właśnie o tym wspomniałem wcześniej też odnośnie wydawania cyklicznego i tworzenia własnej muzy, żeby strzelać właśnie te średnie bądź te topowe labele, jeżeli już macie coś konkretnego. No ponieważ to się właśnie przełoży na to, że ten sukces po prostu może się rozkręcić szybciej, jeżeli oni mają już po prostu w sobie także moc właśnie agencji bookingowej, tego typu rzeczy. A ostatni punkt, właśnie to, co przed chwilką też powiedziałem, czyli ten piąty punkt, no to jest właśnie później spróbowanie poprzez te wszystkie rzeczy, które się łączą właściwie z tymi wcześniejszymi punktami. Jeżeli zaczęliście cyklicznie coś wydawać, tutaj także być może do tego punktu odnośnie cyklicznego wydawania kawałków, remixów, tutaj bym także dodał to, co jest bardzo ważne moim zdaniem, czyli wysyłanie DJ-om, jakimś lepszym producentom, wysyłanie próbek. Oczywiście to będzie tak, to będzie frustrujące, że tak jak w sprzedaży na przykład osoby dzwonią do was z call center, 1 na 10 powiedzmy osób chwyci ten temat i uda się coś sprzedać. To tak samo to będzie wyglądało w waszym przypadku, jeżeli będziecie wysyłali też do znanych DJ, do znanych producentów. Trafi akurat się to wszystko w taki punkt, w takim momencie, że będzie fajny klimat waszego kawałka i spodoba się właśnie tego typu osobie, to zacznie się to jakoś już kręcić, macie już jakiś kontakt. Potem na bieżąco zaczniecie wysyłać tej osobie kawałki. Jeżeli one będą wszystkie miały taki sam poziom albo jeszcze lepszy, no to jeszcze lepiej to będzie wyglądało. I co potem możecie zrobić? Możecie to wykorzystać w taki sposób, od razu przyczaić, jeżeli na przykład, nie wiem, strzelam, wysłaliście do producenta na przykład Sasha albo nawet do Roberta Babicza, już tutaj się trzymajmy tego mojego klimatu. Jemu się podobają te produkcje, nawet może gdzieś tam przypadkiem wyszczeli was gdzieś na własnym labelu bądź na labelu od swojego znajomych. To musicie to od razu wykorzystać w taki sposób, że sprawdzić od razu, gdzie ta osoba, w jakiej agencji bookingowej, czy jaki ma management, który załatwia tej osobie granie.
I wtedy od razu musicie to wykorzystać w tym sensie, że od razu wiecie, gdzie możecie strzelać, wyszukać na internecie namiary na tą agencję, ewentualnie na menedżera, opisać, kim jesteście. Macie, powiedzmy, taką bazę fanów na Instagramie, tak działacie, tyle wydawnictw wspierane właśnie przez Roberta Babicza i tutaj nie będzie żadnej ściemy, jeżeli mówimy o Babiczu. Możecie także właśnie temu DJ-owi czy temu producentowi powiedzieć też, że taki akurat macie cel i to chcecie zrobić, żeby to nie było jakichś tam, powiedzmy, problemów później. Nie powinno być, no ale zawsze, zawsze lepiej wszystko przedstawiać tak, jak to powinno być. No i to docelowo właśnie macie uzyskać po kolei od słuchania, od produkcji przez promocję, przez wydawanie cykliczne, przez promocję, tworzenie własnej bazy fanów. Ale cel jest taki, że jeżeli robicie to sami, cel jest taki, że musicie na końcu znaleźć management i agencję bookingową. Bo prawda jest taka, że chcecie się w 100% skupić tylko i wyłącznie na tworzeniu muzy, a chcecie mieć inną osobę, inną jednostkę, która będzie za was robiła, czy właściwie odwalała tą najważniejszą robotę, czyli będzie was gdzieś tam promowała, szukała dla was bookingów, szukała dla was po prostu grania. No i tak to generalnie ja bym to widział, jeżeli moje życie by się troszkę <laughs> inaczej potoczyło. To nie znaczy, że nie jestem zadowolony z tego, gdzie jestem, ponieważ jestem szczęśliwym ojcem, mam fajną rodzinkę i moja robota też mi się podoba. W każdym razie, jeżeli dopiero zaczynacie, bądź macie już ten temat właśnie, że macie fajne te kawałki, ale nie wiecie, jak to właśnie wszystko zebrać i gdzieś spróbować po prostu wyszczelić z tym, no to ja bym się akurat tutaj skupił na tych rzeczach bardzo, które tutaj przed chwilką wam sprzedałem. Dobra, dzięki serdecznie za wysłuchanie i pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, papa. Pa. Dodam tylko jeszcze oczywiście, jak macie jakieś komentarze, jakbyście chcieli coś jeszcze dodać do tego, co ja powiedziałem przed chwilką, no to napiszcie na dole tutaj w komentarzach na YouTubie. No i na sam koniec, jak zwykle, trochę sprzedaży. stereosound.pl to moja strona, to nasz projekt już siedmioletni. Słuchajcie, już 7 lat to idzie do przodu. Wy, jeżeli chcecie się rozwijać w temacie produkcji, inżynierii dźwięku, bądź szukacie szkoleń z podstawy obsługi programów do produkcji muzyki, to oczywiście serdecznie zapraszam do siebie. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Pa, pa.